Cześć, to Weronika Rosati. Bardzo się cieszę, że mogę w tym roku wziąć udział po raz kolejny w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. W tym roku mam taki wyjątkowy prezent dla Państwa do licytacji, ponieważ to będzie coś niematerialnego, tak jak w zeszłych latach, tylko chciałam zaproponować wizytę na planie serialu, który bardzo lubię kręcić <laughs> i mam nadzieję, że Państwo też lubicie. I są to strażacy. Kładę nacisk na słowo strażacy, ponieważ mamy dużo przystojnych strażaków, takich na przykład jak Maciek Zakościelny, który gra mojego narzeczonego. Chciałabym Państwa zaprosić na plan, żebyście mogli nam towarzyszyć i może dać nam jakieś swoje uwagi, poobserwować nas. Potem byśmy podpisali Wam bardzo duży plakat ze wszystkimi bohaterami. No i oczywiście na koniec zrobimy sobie selfie. Zapraszam serdecznie.